Moi drodzy, Fortnite dodało jedną z największych halloweenowych aktualizacji w grze. Wiele starych, jak i nowych przedmiotów, skinów powróciło. Dostaliśmy nowy pokój, nowego bossa i wiele, wiele nowych rzeczy, a dzisiaj postaram wam się to przedstawić. Jak wejdziecie do Fortnite, to prawdopodobnie rzuci wam się w oczy nowy wygląd menu. Menu od tego momentu będzie wyglądać właśnie w taki sposób. Napiszcie, jak wam się podoba. Jak widzicie, podniosłem właśnie nową pompę. Jest to strzelba na kołki. Jest to nowa pompa dodana w tym sezonie. Działa ona podobnie do heavy pompy. Oczywiście przetestujemy sobie ją, jak ona działa. No i oczywiście w ekwipunku mam miotłę, która teraz jest czerwona. Jak widzicie, safe jest otwarty, a to nie dlatego, że ktoś go otworzył, tylko dlatego, że jest tutaj nowy pokój. Pokój z Time Machine'em. Od teraz nie możemy tutaj zdobyć jednego losowego mityka. Na czas halloweenowej aktualizacji zostało to wyłączone. Ale za to możemy zdobyć dwa inne mityki. W tej oto sali znajduje się boss, Kado Throne. Jak zabijemy gagatka, a on nie jest taki łatwy do zabicia, ponieważ ma bardzo dużo H P i zadaje bardzo duży damage. O kurde, no właśnie, o kurde. Jeszcze tu jest typ. Kolego. Oj, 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 oj. Tu niech mnie wieżyczka nie zauważy i Kado, proszę. Jak widzicie, boss mi zadał za bardzo, bardzo dużo H P. I do tego jeszcze pojawił się tutaj jakiś typ. Ale udało nam się z tego wyjść cało. Ale widzicie, nie jest to prosty przeciwnik do pokonania. Kado Throne dropi nowego mityka, jakim jest nowy mityczny Kinetic Blade. A poza tym dropi cukierki i Midas Drumguna. O nie. Dobra, zabiłem go. Niestety teraz, w momencie, w którym go pokonałem, będą atakować mnie jego podwładni. A Midas Drumgun jest taki sam jak w poprzednich update'ach. Tak jak przed tą aktualizacją. Nowa mityczna katana jest czerwona, ma trzy użycia i po zaatakowaniu kogoś odzyskujemy jego H P. Czyli w skrócie, po zaatakowaniu kogoś leczymy się. Sam wygląd katany jest taki i jest to zawsze fajny dodatek do gry. Jak zauważycie, na Time Machine jest data dwunastego lipca dwa tysiące osiemnasty rok. Pomyślicie, jest to całkiem losowa data, nic ona nie świadczy i tu się mylicie, ponieważ tego dnia wyszedł piąty sezon chapteru pierwszego Fortnite Battle Royale. Co to oznacza? Są spekulacje, że sezon piąty chapter pierwszy powróci. A dlaczego tak ludzie myślą? Na banerach w Mega City można znaleźć widok nieba z pierwszego rozdziału sezonu piątego. Oho, to jest jakiś gość.
Dobra, to było proste. Na Frenzy, na siole szaleństwa, znajdują się propy z tego ów sezonu. Jest to bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Każdy główkuje, czy to serio jest powrót piątego sezonu. Mi się szczerze nie wydaje, wydaje mi się, że to jest duży bait. O! To był idealny przykład tego, jak ta katana potrafi nas uleczyć. Tam mamy koleżkę. Lecimy na niego. Cześć. O, bot lobby, normalnie. Więc muszę wam powiedzieć, że zapowiada nam się całkiem ciekawa fabuła. Naruto. O Boże. Kolego. Midas Drumgun. Szczerze wydaje mi się, że Midas Drumgun dostał jakiegoś buffa w tym update'cie. Przejdźmy do skinów. Ponieważ w tej aktualizacji dostaliśmy aż trzy kolaby. Dostaliśmy skina Jacka Skellingtona, Michaela Myersa i Alana Wake'a. Jest to rekordowa ilość, jeśli chodzi o Halloween w Fortnite. Bo jeszcze nigdy nie dostaliśmy tyle skinów na Halloween. Poza kolabowymi skinami dostaliśmy też wiele zwykłych skinów. Ja personalnie jestem fanem Shadow Miałśniaka. Wygląda on świetnie. A z takich jeszcze zmian na mapie możecie ujrzeć losowe duchy. Całkowicie losowe duchy pojawiają się ma- na mapie i one wskazują ci miejsce najbliższego zakopanego skarbu. Też nie myślcie, że to jest jakaś specjalna nagroda, to jest najzwyklejsza zakopana skrzynka. Z Halloweenowej aktualizacji możemy otrzymać bardzo, ale to bardzo dużo darmowych przedmiotów kosmetycznych. Za wykonywanie zwykłych zadań, za wykonywanie zadań Mai i za wykonywanie zadań Horde Rush. O kurde. Kolego. Nie. Teraz ja mam high ground i ja cię będę niszczył. Nie skory do walki? Kolego. Poczekaj chwilę. A, próbuje mnie zesnajpić kolega. Dobra, załatwiony. Na szczęście. Ale mocny był, blisko było. W grze, oczywiście jak co update, nie mogło zabraknąć nowych perków. Przykładowo Mythic Grab, czyli perk, który nam pozwoli zdobyć losowego mityka. To jest coś typu Exotic Grab. Poza tym Revamped, czyli możemy dostać nową pompę, tylko tym razem atakując nią dostajemy Siphon. Co jeszcze?
Trick or Treat jest to perk, dzięki któremu dostajemy cukierki, a po pokonaniu graczy dostajemy ich jeszcze więcej. I ostatnim nowym perkiem jest Witchy Warrior. Otrzymujemy Bruma, czyli lotnię wiedźmy, tylko tym razem ona ma skrócony cooldown. Jestem wielkim fanem rozdawania darmowych itemów w perkach, które mają jeszcze jakieś dodatkowe zastosowania. Szczerze, jest to bardzo fajna rzecz i czekam na więcej. Oprócz nowych perków wróciło też parę starych, przykładowo Icy Slide, Rushing Reload i Game Time. Jeśli nie pamiętacie tych perków, to nie dziwię wam się, nie ma co płakać za nimi, bo nie są jakieś wybitne. Ale za to wybitny jest nowy starter pack na następny sezon. Jest to kamienne serce Jonesy, tylko że w wersji lawy, co wygląda absolutnie świetnie. Ja jestem wielkim fanem i najprawdopodobniej kupię ten starter pack. Mamy połowę października. Ten update to jest prawdopodobnie ostatni update tego sezonu. Co mnie w ogóle bardzo zdziwiło, bo ten sezon jest strasznie krótki. Jest to ledwo dwa miesiące. Ale za to otrzymaliśmy wgląd do nowej ekipaki. Jest to taki śmieszny raptorek. On chyba jest z pierwszego rozdziału, tylko teraz w wersji techno, armor, coś tego typu. Będzie on dostępny w sześciu stylach, tak jak każda następna ekipaka. Dobra, oni się tutaj biją, spróbuję ich podjechać. Dobra, zabi- zabrał mi fraga. Znaczy to ja jemu trochę podkradłem. podkradłem. O Boże. Ja przepraszam za moje umiejętności skillowe, ja dawno nie grałem w Fortnite. Sporo. Ostatnio była lekka przerwa spowodowana wyjściem C S A dwa, którego sobie popylam bardzo ładnie. Więc przepraszam za moje umiejętności skillowe. O, o wow, o wow. Dzięki. O wow. Dobra, kolega mnie zmiótł z planszy. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie zobaczyć film z Horde Rusha, bo jestem w stanie nagrać takowy. I napiszcie mi, jak wam podoba się nowa aktualizacja.